Witam wszystkich czarnowidzów oraz pozytywnie nastawionych. Dlaczego czarnowidzów? Ponieważ znajdujemy się w mieszkaniu, które niedawno część z tego mieszkania pokazywałem przed rozwałką. To było mieszkanie, które poprawialiśmy po ekipie X. Nie wiem, co to była za ekipa, w każdym razie nie z Poznania. My tutaj jesteśmy na dzień dzisiejszy. My jesteśmy na dzień dzisiejszy tutaj na przededniu oddania tego mieszkania. No i tutaj, moi drodzy, jeden z tematów, który na pewno mój ulubiony hejter skomentuje. Więc mamy tutaj listwy cokołowe, które, pamiętacie, kiedyś były oblepione tak paskudnie. Tutaj wrzucę zdjęcie, były tak oblepione paskudnie taśmą, farba wystawała poza taśmę. W tym momencie osadziliśmy tutaj półnarożniki i zrobiliśmy taką równą dylatację, niczym nie wypełnioną. Wygląda to fajnie. Wygląda to, jakby ta ściana wisiała, była zawieszona nad tym cokołem. Cokół jest fajnie zlicowany ze ścianą, czyli nie wystaje w żadnym miejscu. Są to wszystko cokoły cięte. No i zrobiliśmy nowe silikony i tak dalej, i tak dalej, nie? Czyli tutaj musieliśmy się z tym trochę pomęczyć. Tutaj jak to wygląda w narożniku, widzicie? Tak jak wspomniałem, mamy tutaj jeszcze parę rzeczy do zrobienia, typu tam jakieś małe jakieś plamki na suficie czy coś takiego. Ale mam nadzieję, że bacznie obserwujący na slow motion moi hejterzy te moje materiały wideo znajdą jeszcze coś jeszcze. To wygląda to fajnie. Bardzo mi się to podoba. Na jednym z wcześniejszych filmów, na jednej z wcześniejszych budów pokazywałem właśnie też takie cokoły. Tyle, że teraz się akustyka pewnie zmieni. Tyle, że tam to niestety nie wyszło, bo to tam były robione podłogi po... Cokoły były robione... Nie, inaczej. Półnarożniki osadzaliśmy w momencie, kiedy już były zrobione... Półnarożniki osadzaliśmy w momencie, kiedy jeszcze nie było podłóg, a tutaj już były podłogi, więc mogliśmy sobie położyć tam cokół, czy tam jakiś odpad cokołu i zobaczcie, jak to fajnie na tapecie wygląda.
I mogliśmy położyć ten kawałek cokołu i no i mogliśmy sobie ten narożnik, półnarożnik osadzić fajnie, nie? Tam akurat była kicha tego typu, że no parkieciarzy powiedzieli, no tyle to powinno być, a było zupełnie inaczej, nie? No i to zaczęło pływać, jakieś szpary się zaczęły robić, no i musieliśmy wypełnić akrylem. Przy okazji zobaczcie sobie, jak fajnie tutaj, to nie jest błąd, zobaczcie, jak się fajnie znaczek schodzi na dole, na górze, a zobaczcie, jak na środku, nie? To są takie krzywe ściany, się w głowie nie mieści, to jest nowa chata. Teraz zobaczcie po tym znaku, jak jest 2,5 cm na 2 metrach krzywy sufit.
Ale zaznaczam, nie musi być tak idealnie, często zresztą przy używaniu poziomicy gdzieś trochę ucieknie i jeśli tylko robimy dla siebie, nie będzie czepiającego się inżyniera, to gwarantuję, że centymetra różnicy nie będzie widać.
Nie? Ucieka od poziomu. A tutaj są wszystkie te znaczki są równe, więc no tutaj mniej więcej jest to tego samego na tym samym poziomie. Na początku myślałem, że to jest tapeta taka, ma porozciągany wzór, bo też czasami te kwadraty nie pasowały, romby raczej, ale no nie, niestety. No, tak więc pokazywałem też Wam, nie pokazywałem. Technikę dekoracyjną, efekt betonu, tak, to jest moje rękodzieło. Tutaj też jeszcze trzeba poprawić w tym. Zresztą nie będę Wam pokazywał. Zrobimy konkurs? Nie, nie zrobimy konkursu. W tym miejscu tutaj taki trzeba linię uzyskać ładniejszą. No wygląda to tak, mój efekt betonu przez Cameleo. Sponsorowane jest to, znaczy nie sponsorowane, tylko to jest no kupione w Cameleo. Zobaczcie, tutaj mamy znowu cokoły, efekt betonu. Wygląda to kozacko. Kiedyś pokazywałem, teraz już mi się przypomina, co chciałem powiedzieć. Kiedyś pokazywałem, jak robić technikę betonu, jak na przykładzie kominka, zabudowy kominka. Więc to dokładnie tak samo postępowałem, tą samą techniką wyszło, jak można to zobaczyć, takie nierównomierne. Tutaj jeszcze Wam pokażę. Mamy jeden pokój. W tym pokoju również mamy te. To są listwy. To są listwy z momencik, ostrość. To są listwy MDF, tak? Więc wygląda to bardzo fajnie, muszę powiedzieć. Muszę przyznać, że nie spodziewałem się takiego efektu. Miało to wyglądać również Ekskluzywnie i super na poprzedniej budowie. Szkoda, że nie wyszło. Szkoda, że nie wyszło, ale może kiedyś, panie inwestorze, jeżeli to oglądasz, to następną chatę zbudujemy ci sami od podstaw i wszystko będzie si. Tu jest druga technika betonu. Jak widzicie, jeszcze dom nie jest całkowicie skończony. Pyk, pyk, pyk. Już musieliśmy wyszpachlować te ściany, wyrównać. Ściany pod technikę betonu muszą być zrobione na igłę, nie? Tak jakbyśmy mieli na to położyć, jakbyśmy mieli malować, nie? W związku z czym, no, należało tutaj to wyszpachlować porządnie, porobić płaszczyzny. No i wygląda to tak, jak widać na załączonym obrazku. To tyle. Powoli zwijamy sprzęt, czyścimy. Znowu jak patrzę na to, mam ochotę powiedzieć negatywny komentarz na Festoola, ale też powstrzymam się, zbieram się po prostu w sobie, żeby zrobić o tym materiał. Moi drodzy, to wszystko niedługo przerzucę to na komputer, wrzucę to na YouTube'a, na Facebooka. Będziecie mogli oglądać. Negatywne komentarze oczywiście pisać, jak i pozytywne, komu się podoba. To oczywiście pozytywne, negatywne. Sami wiecie, ilu malkontentów jest wśród Was. <laughs> Czasami mi to po prostu ręce opadają, jak słyszę, jak ludzie zamiast się cieszyć i winszować, że robi się takie roboty, że ludzie mają te pieniądze po prostu, żeby na coś takiego sobie pozwolić, to wbijają szpilę, a ukradł, albo to ja pewnie jakiś pisowiec, to coś tam jest z nim musi być nie tak, bo ma tyle pieniędzy. No ludzie, puknijcie się w głowy, no ludzie zarabiają, mają trochę oleju w głowie, własnego pomysłu, inicjatywy i nie boją się to wdrażać w życie i zarabiają pieniądze. Chcesz mieć tyle pieniędzy, to zaryzykuj coś, a nie mów tylko, że ktoś kradnie, ma, bo kradnie. No to jest niesprawiedliwe i nie fair. No ja nie chciałbym, jak dojdę już do tych wielkich milionów na wykończeniówce, żeby ktoś powiedział mi, że ukradłem pierwszy milion, nie? Także no tak, nie chciałbym. Nie chciałbym, bo widzicie, że sam ciężko pracuję. Zobaczcie, jestem uwalony od stóp do głów. To nie jest teatralny pył, tylko to jest prawdziwy pył, który spada na mnie każdego dnia, który wciągam uszami i nosem i który scałowuje ze mnie moja żona, kiedy przychodzę do pracy <laughs> brudny i śmierdzący. Na razie trzymajcie się. Może mało przyjemnie to kończę, ale Cóż, takie życie nie zawsze musi być fajnie. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, oglądajcie, subskrybujcie. Ilość oglądających subskrybentów skoczyła do 4%, tak więc subskrybujcie dalej, więc nie będziecie przez to jakby pozbawieni możliwości oglądania na bieżąco tego, co wrzucam. A wrzucam, wydaje mi się, interesujące rzeczy, które warto sobie tam przejrzeć od czasu do czasu. Także trzymajcie się, na razie, hej.